Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Metro 2033. I teraz tak, musimy się skradać. No. Czym ciemniej, tym lepiej. On taki dosyć głośny. No co, może spróbujemy trochę po cichaczu.
Так точно, товарищ комиссар.
A tu jest tych chłopaków. Kurwa. Czekaj, chyba tędy bym mógł przejść, co? Wybaczcie ogólnie za ten półmrok. No ja ponoć mam tłumik, nie? O kurwa. <laughs> No tak. No mam tłumik, ale oni jak mają metalowe hełmy, to mi nic nie da. Dobra, już wiem, że na pewno muszę sobie przeładować wszystkie bronie na start. To jest chyba strzelba, prawda? No, na to wygląda. To jakaś taka dojebana ta strzelba. No dobra, spróbujmy inaczej. Po cichaczu od razu. Może da radę go pokroić. Albo może da radę od razu przejść między nimi. Wiem, jest ciemno jak w dupie. Albo może muszę poczekać, aż on przejdzie. O kurwa, no tam to na pewno bym nie chciał schodzić. No i gdzie ja teraz mam iść? A tu coś jest. Wybaczcie, ja też nic nie widzę. A tu są Niemcy.
Hansa by mógł odstrzelić, co? A nie, też ich tam jest kilku. O kurwa, ten mnie zobaczył. Ja pierdolę. Dobra, to nie jest nic ciekawego. Wiecie co? Może po prostu wrzucę im jakiś granat. Tak, żeby się chłopaki trochę rozerwali. Kurwa.
Вставай, проклятием заклейменный! Так нам заплатят или нет? Маркс говорил, что экономика важнее идеологии.
A to on tyle czasu stał, siedział, czekał, aż ten?
И платим вперед! Но надеемся, что вы проявите себя сознательными бойцами и истратите
On się rusza na tym celowniku.
Или расскажи.
Так точно, товарищ комиссар.
Ишь, коммунистическое учение! Учение света!
No nie gadaj.
Не знаю, кому верить. Гляди, сколько
No nie gadaj. A jebać. Chuj. Jebać misję po cichaczu. O kurwa. Tak średnio mam się za czym schować. O Jezu. Ta luneta to naprawdę na daleki dystans. Ja pierniczę. Kurwa mać. Dobra, zsij granat, gościu. Ale się rozerwał. Chyba ja sobie użyję apteczki. O kurwa! Pocahontas! No, toż oni jeszcze z tyłu byli. Pieprzone komuchy. A jak już tu jestem, to jeszcze go zbiorę. A nie miał niczego ciekawego. Nie no, miał trochę do kałacha, dobra. No chyba nie da się inaczej. W moim wykonaniu oczywiście.
Apteczka! Dobra, wyziono ducha. Czy już jest spokój? Na to wygląda. Mogę sobie was pozbierać, chłopaki. No sorry, że tak wyszło. Ja chciałem pokojowo, ale sami żeście się nie chcieli dać. Co tu kurwa mnie strzela jakaś łajza? A jeszcze tu ktoś co ten dogorywa. A tu był ten łepek. O i apteczkę odzyskaliśmy. No i elegancko. O kurwa, i Niemcy też do mnie strzelają. Dobra, jakby to kurwa tu mądrze zrobić? No na pewno nie w ten sposób. Okej, lampki nie zbiję. Tych dwóch na dole nie ma. Skąd? Gdzie kurwa? Tu nic nie ma. Tam też nic nie ma. No patrzcie. Ja pierdolę, nie. Po tyle walczyłem po to, żeby sobie wczytać od nowa, nie? Ojej, jebie. Dobra, wiecie co? Ja tu zrobię cięcie, postaram się to przejść, albo chociaż jak już będę u faszystów, zaraz się widzimy ponownie.
A few moments later.
Jak sami widzicie, znalazłem tutaj noktowizor. Więc myślę, że teraz życie będzie zdecydowanie lepsze. Będzie mi łatwiej ich tutaj ponamierzać, a póki co, no powiem tak, siedzę i tutaj staram się tapować i jednak, jak to się mówi, jednak, mój drogi widzu, ten rewolwer z tym okazał się być zajebistą opcją po prostu. Chociaż te światła trochę są takie negujące, ale jednak jest różnica. Posiadając lornetkę, a jej nie posiadając. Ja pierdolę.
Okej, to nie miało tak wyglądać. Gdzieś tu z góry chyba do mnie strzelają, ale nie widzę. No to jest takie... Dobra, już widzę, gdzie jesteś. Oni sobie siedzą u góry, to myślą, że są bogami, wiecie, o co chodzi. No w ogóle u góry siedzi jakiś kafar. A jak ja mam tam wejść? Excuse me. Because nie mam pojęcia. Coś tu było. Mogę zdmuchnąć świeczkę i co teraz? Patrzcie, tam jakieś gagatki do mnie strzelają. O Boże, nie gadaj, że ja mam po tym chodzić. Ty, chyba o to chodzi. Ja pierdzielę. To brzmi, jakby to miało się zaraz zawalić. No i próbowałem ogólnie to zrobić po cichaczu, ale się nie dało, nie? Bo po prostu ja nie umiem. Raz, znając życie, raczej ta druga opcja. Czekaj, tu chyba bym musiał tutaj i co, tutaj dolecieć? Chyba ja, ale to takie niepewne jest. Do góry nie, więc pewnie na dół. I po tym, ale tu drogi nie widzę. Aha, już chyba nie wskoczę, co? Nie, bo tu i tak miałem barierki, dobra. I tu musiałem zejść. A, maska, kurwa, ja mówię, co on się tak krzuści, krztusi? Dobra, tu mamy coś takiego. Aha, dobra, to jest taka mgła po prostu. Dobra, napompujmy sobie.
Уже улучшилось продовольственное положение, медицина и безопасность.
Многие из ваших товарищей уже вступили в наши ряды.
Z daleka od grzybków? Dobra, muszę iść po prostu dalej w tamtą stronę. I do tunelu. Coś jebło. Nawet powiem wam szczerze, że nie chcę się rozglądać zbytnio. Co jest? A, tutaj. No dobra, to chodźmy. Uuu, ciekawe, co tutaj będzie na mnie czekało. Aha, to są te groty. Dobra, żeby to po cichu robić. Chyba ktoś idzie? No to mi poszło, kurwa, skradanie. Pierdolę. Chyba zejdę. Tuż ja mam nową pompkę. Powiem tak, jest bardzo niecenna. O, filterek. No ale jak na autopompę, to ona na pewno nam się przyda na tamtych tych skurwysynów. A, to jest ten bolcownik. Chyba może się przeładuje. Lampka mu zgasła. Dobra, nic ciekawego. Chodźmy, po prostu idziemy zdetronizować komunistów. Kurwa, tam się będę jebał. Macie, rozerwijcie się. O kurwa, ty.
Gagarin, chowaj się. A bo oni nie wiedzą, gdzie ja jestem. O dobra, już wie. Kurwa, zdechnij! To jakieś amatorzy są. Dobra, dawaj fanty. Amunicją, amunicją, jak najbardziej. A ty też ja może maskę zdejmę. Filtry mi się zużywają. Cholera, wiecie co? Ja zapominam cały czas o tych pieprzonych maskach. To są nasi, czy jeszcze faszyści? Już kurwa ktoś do mnie strzela. Ała! O Jezu. Gdzie mam iść? A, tam mam iść. Czy ich mogę olać? Dobra, to olewam was. Chrzancie się. Chyba zaczął hamować. A jebać. Myślałem, że on będzie do mnie strzelał. On mnie po prostu nie widział. Czy ja na pewno mam iść w tę stronę? No tak. Dobra, to idziemy tutaj. Dotrzemy do jakiegoś checkpointu. I myślę, że tutaj zakończymy odcinek, jak również nagrywanie na dzisiaj, bo powiem wam szczerze, że... Kurwa. Kurwa.
Chyba żyję. Nie żyję. O Boże, nie. Tu jest ostatni checkpoint. Dobra. Powiem tak. Moi drogi, nie wiem, ile mam już odcinka. Chyba nagram jeszcze jeden. Najzwyczajniej w świecie nagram jeszcze jeden. A tutaj po prostu zakończymy naszą przygodę na ten moment. Gdyż no po prostu zakończymy tutaj odcinek i widzimy się następnym razem. Tak więc pamiętaj o cenie filmu i do następnego. Cześć.